Siemaneczko. Witajcie w moim kolejnym odcinku. Normalnie będzie unboxing, nie? Yy, na wstępie powiem tak, jeżeli chcecie mi zrobić jakąś paczuszkę, to pisać do Redzia, nie? No. No ale tam wiadomo, on tam prowizję bierze, na wachę musi mieć przecież, kurwa, bo ma silnik czterolitrowy, kurwa, to musi mieć na wachę, no i na coś dobrego jeszcze, nie? No. Także, kurwa, pozdrawiam Redzia, pozdrawiam Giwi Giwi, znaczy Gwi Gwi, no i pozdrawiam Marcina Islandię, nie? Robię unboxing, bo to w sumie od nich jest paczuszka. Czekaj, dawaj tu, kurwa, może na łóżku. No, to jest od nich paczuszka, także Gwi Gwi pozdrawiam i Marcina z Islandii też pozdrawiam. No i oczywiście Redzia pozdrawiam, nie? Kurwa, tu już miejsca nie ma do chuja. Weź ten domek wypierdol. Kurwa, na szafę go jebnij. No i robimy normalnie unboxing. Kurwa. Widać coś? Zobaczę, czy coś widać, żeby nie spierdolić odcinka. Nie no, coś tam widać normalnie. Gdzie jest kurwa Koko? A więc co my tu mamy dobrego? Nie wiem, jakiś sparkles. Bym musiał otworzyć. Nie wiem, co to jest. Pięć sztuk. Nie wiem, co to. Później otworzę. O, coś dobrego. Normalnie. zero siedem, jakby nie patrzeć. O, drugie zero siedem. No to półtora litra już mam. A to? Nie wiem. Wyrzutnia rurowa. Klasa F dwa. Aha, tu jest napisane. To nie w domu. Tego w domu nie można. Lepiej nie. No dobra. A to? A to te same sparklesy wtedy? Kolejne pięć sztuk. Tu takie mniejsze sparklesy. To chyba jakieś petardy. dziesięć sztuk i dziesięć sztuk. Normalnie. Tu. Popcorn! Normalnie popcorn, kurwa, nie? Jakby nie patrzeć, popcorn.
To wygląda bardziej jak analny kurwa dildo, ale chuj, popcorn może być. To se zaraz usmażę ten popcorn. Normalnie. O kurwa, jaki zestaw ładny. Petardy błyskowe, klasa F trzy, dwadzieścia sztuk. I drugie to samo. Petardy błyskowe, klasa F trzy, dwadzieścia sztuk. Tu świeca, świeca dymna. No, zajebista, świeca dymna, normalnie kurwa, gdzie jest kurwa koko? Druga, taka sama, Fireball, świeca dymna. Normalnie kurwa. O kurwa! I wa- najważniejsze, B H P, okulary ochronne. No. Jak będę ciął na pile, czy kurwa wystrzeliwał petardy, to B H P musi być, kurwa, wiadomo, kurwa, nie? Gdzie jest kurwa koko? No i druga para dla kogoś, kto będzie to nagrywał, dla kamerzysty. No, normalnie, kurwa. I to by było na tyle, kurwa. Taki unboxing. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie Redzia oczywiście. Marcina z Irlandii, czy tam z Islandii, sorry, mi się popierdoliło, z Islandii. I kurwa Gwi, kurwa, Gwi, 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 Gwi jeszcze pozdrawiam. Normalnie, PatoCoach serdecznie pozdrawiam. I również pozdrawiam ziomeczków i ziomalóweczki, normalnie. I jeszcze pozdrawiam, kurwa, Koko!